Przeanalizowaliśmy, jak na przestrzeni dłuższego czasu kształtowały się wydatki na obronę narodową. Tak jak wspomniałem, kluczowym elementem były pewne ustalenia ze szczytu w Newport w roku 2014, z którego wynikało, że państwa NATO powinny sukcesywnie zwiększać wydatki, tak aby w roku 2024 osiągnąć poziom 2% PKB. Trzeba powiedzieć, że większości państwom to się nie udało. Tutaj na taką uwagę zasługują państwa bałtyckie, Estonia, Łotwa, Litwa, gdzie ten udział był najwyższy. Średnio, o ile dobrze pamiętam, to było około 7% wszystkich wydatków, które realizowane są w sferze finansów publicznych. Natomiast jeśli chodzi o Polskę, my mieliśmy, zdaje się, 3,4 udział wydatków na obronność w wydatkach publicznych, czyli to jest trochę powyżej tej średniej dla tego naszego regionu.
Jeśli chcemy, żeby te wydatki zbrojeniowe, które musimy z przyczyn politycznych i strategicznych ponieść, były jak najbardziej neutralne i efektywne dla budżetu państwa, jak najskuteczniej przyczyniały się też do rozwoju naszej gospodarki, niestety musimy do nich podejść w sposób długofalowy. Musimy przygotować długofalową strategię dotyczącą tego, co nasze siły zbrojne zamierzają pozyskiwać, w taki sposób, aby polski przemysł mógł jak najbardziej na te wyzwania odpowiedzieć. Nie zrobimy tego także bez osiągnięcia odpowiedniego wskaźnika wydatków na badania i rozwój. Pozwolę sobie w tym kontekście przytoczyć, że w planie na 2026 rok wydatki z budżetu państwa na badania i rozwój w obszarze zbrojeniowym to jest raptem nieco ponad miliard złotych, 0,5% całkowitych wydatków obronnych. W innych państwach zachodnich, w państwach, które dynamicznie się rozwijają technologicznie, na przykład Korea Południowa, ten wskaźnik, podobny wskaźnik znajduje się zazwyczaj na poziomie około 2-3%. Więc tutaj jest na pewno dużo do nadrobienia. Kolejna sprawa to niezbędna reforma Polskiej Grupy Zbrojeniowej, którą obecnie trapi nieefektywność. Widzimy rozdrobnienie poszczególnych podmiotów. Być może należałoby rozważyć, czy nie powinniśmy dążyć do konsolidacji, chociażby domenami, w których dane podmioty działają. Trzecia sprawa to reforma po stronie zamawiającego, tutaj ze szczególnym naciskiem na Agencję Uzbrojenia, która być może zasługuje na poszerzenie kompetencji, które pozwoliłyby jej na lepsze koordynowanie przemysłu zbrojeniowego. Dotychczas Agencja Uzbrojenia takich instrumentów nie posiada.